Trochę tą dziurę rozszerzamy. Palcem wygładzamy dno. I teraz ściskając glinę między palcami wyciągamy ją do góry. Górę zwężamy. I teraz jednym palcem od środka, drugim od zewnątrz ściskamy glinę i dalej wyciągamy ją do góry. Za pomocą takiego drewienka wyrównujemy grubość ściany. Z dołu zwężamy. I palcami od środka glinę wypychamy na zewnątrz, a z zewnątrz drewienkiem kontrolujemy, żeby nie wypchnąć gliny za daleko. W ten sposób nadajemy kształt.
Dziękuję. Nie, nie dziękuję. Ale fajna.
Ze środka wybieramy nadmiar wody. I od góry glinę delikatnie i stopniowo zaciskamy.
Jak glinę zaciskamy, ścianka robi nam się grubsza, także teraz wyciągamy ją jeszcze trochę do góry i formujemy ostateczny kształt. Teraz zbieramy nadmiar wody i wygładzamy krawędzie. Naczynia malujemy bezpośrednio na kole garncarskim specjalnymi farbami, które później muszą wytrzymać bardzo wysoką temperaturę wypalania. Zwykłe farby spaliłyby nam się w piecu. I teraz zatrzymujemy koło. Glina była mocno przyklejona, także za pomocą drucika odcinamy wazonik od koła i odstawiamy do wysuszenia. I taki wazonik będzie musiał wysychać przez około tydzień czasu, zanim zostanie wypalony. Gliny nie suszymy ani na słońcu, ani na piecu, ponieważ glina nie lubi szybkiego suszenia i naczynia mogłyby nam popękać. Ten wazon jest już bardzo dobrze wysuszony, ale wciąż jest bardzo kruchy, a przy kontakcie z wodą namógłby i z powrotem zamienił w kulkę gliny, także musimy go wypalić. Naczynia wypalamy w piecach elektrycznych, temperatura wypalania to około osiemset stopni. Po wypaleniu glina zmienia kolor, jest twardsza, ale to było wstępne wypalenie, tak zwany biskuit. Taki wypalony wazon zanurzamy w specjalnej farbie nazywanej szkliwem i po zanurzeniu na wazonie zostaje nam taka biała powierzchnia. Taki wazon wypalamy jeszcze raz. Tym razem temperatura jest wyższa, wynosi około tysiąc dwieście stopni i pod wpływem tak wysokiej temperatury ten biały proszek, to szkliwo, przetapia nam się w taką szklistą, bezbarwną powierzchnię. Do takiego naczynia już spokojnie możemy nalewać wody, jemu się nic nie stanie.